Czytając tę książkę, towarzyszyły mi bardzo różne emocje. Od takich właśnie trudnych, gdzie sobie pomyślałam, że naprawdę to życie było bardzo wymagające, ale miałam też takie momenty, kiedy miałam wrażenie, że autorka lekko przerysowuje pewne tematy. Książka jest takim reportażem, który przedstawia życie kobiet zamieszkujących polskie wsie około sto lat temu. Autorka przeprowadziła obszerny research, wyszukując historię, wyszukując potomków tytułowych chłopek. Chłopki pokazują ciężką pracę na roli, problemy edukacji, problemy z wyżywieniem całej rodziny. Autorka odchodzi od takiego idyllicznego przedstawienia wiejskiej sielanki. Książka zostawiła mnie z takimi dwoma szczególnymi refleksjami. Po pierwsze, jestem bardzo wdzięczna, że miałam babcie mieszkające na wsi, które mogły powiedzieć mi o różnych historiach, które miały miejsce w życiu ich, ale też w życiu ich matek. I druga taka refleksja to to, że w dzisiejszych czasach wszystko bierzemy za taki pewnik. To, że mamy edukację, że mamy buty, w których możemy chodzić, a ta książka pokazuje, że były czasy, kiedy nie było takich luksusów, a my tych rzeczy właśnie bardzo nie doceniamy. W tej książce brakowało mi trochę zarysu sytuacji społeczno-politycznej, która była w tamtych czasach. Nie wiemy też dokładnie, czy te historie, które tam się działy, działy się na samym początku dwudziestego wieku, czy to było już dwudziestolecie międzywojenne. Także mimo, że jest to reportaż, myślę, że należałoby tą książkę traktować jako bardziej popularno-naukową niż taką stricte historyczną. Mimo wszystko uważam, że zdecydowanie warto ją przeczytać, poznać tą wieś z zupełnie innej strony, nie tylko takiej pięknej, zielonej, ale też często trudnej dla jej mieszkańców.